Cześć ziomeczki, tutaj ja, NPnikoYT i witam was w pierwszym odcinku po bardzo długiej przerwie z Minecrafta. Bardzo długo nie było Minecrafta na moim kanale, a to ze względu na to, że po prostu nie miałem czasu nagrywać i po prostu wolałem się skupić na Robloxie, który y, wybił mój kanał. Jednak teraz wracamy do, tych, do tej, można powiedzieć, przeszłości, gdzie było tam Niko S M P i tam inne pierdoły. E, tamto to już przeszłość. Jak widzicie, serwer jest online, e, dlatego będę czasami zapraszał na przykład moich kolegów, na przykład Kubek Sosusa, czy tam, nie wiem, Rudka Gaming, coś takiego po prostu, żeby nie było tutaj tak samotnie. E, a my dzisiaj sobie przejdziemy, się tak naprawdę można powiedzieć rozpoczynamy ten survival. Jeżeli są jakiekolwiek lagi, można powiedzieć, to przepraszam. Jak widzicie u góry, F P S-ów nie mam mało. I po prostu, czekajcie, czy ja mam ustawione? A, max, o, teraz może będzie lepiej. Kurde, dźwięki mam za głośno. Ponieważ mam nadzieję, że właśnie to się zmieni, bo y, na podglądzie w O B S-ie widzę, że są la- lekkie lagi, ale myślę, że w programie do montowania spróbuję to jakoś zmienić. Zasadzimy drzewo. Ogólnie jeszcze przed montowaniem słyszałem tam szkieleta. To może na wszelki wypadek zrobię sobie jeszcze siekierę. O, ho, ho, ho. O, o tym mówiłem. Kurde, czasami przed nagrywką z Minecrafta dobrze jest się przejść po mapie i sobie zobaczyć, czy nie ma przypadkiem jakiegoś moba tam, żeby, żeby nie było śmierci na sam początek. Zrespiłem się w takim fajnym miejscu, że po prostu mam nawet tutaj, jak widzicie, żelazo dla moich potrzeb. Też musimy pozbierać trochę kamienia. Okej, mamy trochę kamienia. Weźmiemy sobie jeszcze żwir, żeby mieć, wiecie, yy, krzemień, żeby móc wejść. O! Szybko poszło. Co jest? Skąd tu jest kurczak? Zabijemy go, bo zaraz będziemy głodni. Aha, super, że go... Skąd ja mam zgniłe mięso? Ej, skąd ja mam zgniłe mięso? Idziemy sobie dalej. O, kolejne żelazo. Ty, to jest serio fajna kopalnia. Nie wiem, za ile będzie się zbierała noc. Eee, dopiero tak naprawdę zacząłem grę tutaj. Ile mam tego węgla? Dobra, tego węgla jest w dostatecznej ilości. Tylko tak wiecie, bo ja nie do końca wiem, kiedy będzie noc i lepiej się przygotować, więc stworzę sobie tylko secik.
Okej, secik jest, wszystko poustawione tak jak powinno być. Zbiorę te w sumie saplingi. Za dużo grałem po, na, w Minecrafta po angielsku i nadal gram w Minecrafta po angielsku. Więc po prostu... Aha, super, że już noc nadchodzi, a my jeszcze nie mamy schronienia. Czyżbyśmy mieli przeżyć naszą pierwszą noc najprawdopodobniej? To jest dosłownie idealny seed na speedruny, nie? Nie żartuję. Jeżeli ktoś będzie chciał w komentarzach, mogę dać yy, tego seeda wam. O, krowa. Przy okazji sobie mięso ogarniemy. Wow, aż dwa. Chociaż to i tak jest lepiej niż jeden, bo nieraz jak sobie grałem, to miałem właśnie, to dostałem <laughs> właśnie maksymalnie jeden mięsa, co nie było dosyć miłe. Ja tutaj wolę sobie wszystko, wiecie, posegregować. Ja tam lubię, jak wszystko jest posegregowane. To mięso w sumie też sobie przepalę, do czego, dlatego będę robił trzeci piecyk i sobie przepalimy również mięsko. I w tym momencie moja super podkładka chłodząca przestała chłodzić i mój komputer zaczął strasznie głośno chłodzić. Przepraszam za to. Ta dziura to będzie moje schronienie. Idealnie zrobiłem sobie szybkie schronienie. A najgorsze jest to, że, że zostawiłem crafting. Więc muszę się szybko po niego kopsnąć. O. Czy ja tutaj... Okej, tutaj jest przejście do tej lawapulki. Ja sobie już tutaj zrobię to, co muszę, żeby już tak naprawdę... O, móc się... Już się to całe żelazo przepaliło? Wow. O nie. Nie, tylko nie to małe gówno. Dobra, spaliłem go. Ja pierdzielę. Będzie, pierwsze, co będzie trzeba zrobić, to zdobyć mięso, nie? E, dobra. Na początku craftujemy tak, to, tarczę, e, kilofik i siekierkę. Teraz muszę zrobić bardzo ważną misję, ponieważ muszę iść po wodę. Okej, jestem, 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 jestem. O! Dobra, <laughs> jestem. Udało się. E, bardzo e, szybko bym stwierdził. Dobra, ile mam jeszcze drewna? Okej, no i dobrze. Dobra. Teraz tak, trzeba się zająć... A do tego to aż wolę wziąć dirt, bo nie chcę sobie tego spalić.
Okej, to chyba tyle. O, dobra. Dobra, super. Więc udajmy się po prostu do Netheru. Mm, u mnie w nagrywarce jest na... Wow! Jesteśmy w tym super biomie. Fortecy tutaj nie widzę gdzieś niedaleko, więc... Ja bym sobie tak tego Endermana sklepał, nie? O cholera. I zdechnę. Super. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach, jestem zardzewiały w Minecrafta, okej? Tak dawno nie grałem w Minecrafta, że to jest jakiś hit, nie? O, moje drewno. Okej, co my jeszcze mamy do zwiedzenia? O kurde, ile te nagrywki z Minecrafta trwają, a nie zrobiliśmy jeszcze nic szczególnego tak naprawdę. Eee, sprawdźmy, co będzie może po drugiej stronie, bo przeszliśmy na razie na jedną stronę, to zobaczmy teraz, co będzie się działo na drugiej stronie mocy. A, widać, że nie... O, jasnogłos. Ej, w sumie bym sobie go wziął, nie? Ale pewnie i tak spadnę i się zabiję przy tym. To może... Ile to jest Endermanów? Jezu, jak będę miał lepszy set, muszę tutaj wrócić, nie? Bo to jest tyle tych Endermanów, to jest tyle tych łatwych Enderpereł. O, stać na sobie jedno. Dobra. Yy, chyba nic szczególnego po drugiej stronie mocy tutaj nie ma, jednak my się i tak udamy na drugą stronę. Yy, wolę nie, nie, nie godbridge'ować aktualnie, co umiem, ale wolę nie. Bo zawsze mogą się jakieś wpadki zna, z, z, wiecie, wydarzyć i tyle będzie z naszego pobytu. Otóż tak, miałem chwilowy problem z mikrofonem ze względu na to, że mój zarąbisty komputer postanowił go odłączyć. E, ale chyba już jestem, powinno mnie już być słychać. <laughs> Normalnie czuję się, jakbym był taką, wiecie, taką nauczycielką na lekcjach, nie? Chyba nieważne czym. Teraz spadnę na dół, nie? O, a dobra, nie. Jest tak w miarę bezpiecznie. To jest takie w miarę bezpieczne zejście na dół. Eee, tych śmieci nie potrzebuję. Czemu ja te śmieci? Aha, fajnie, fajnie. Spalę się na śmierć. Spalę się na śmierć, bo nie mam...
O, dobra, tu są te moje itemy. Ech. Wiecie co, w sumie na razie nie widzę sensu, żeby tak można powiedzieć bardziej chodzić po tym netherze i szukać jakiś tam pierdół. Bo to i tak mi się nie opłaca. O, Enderman się pali. Jak serwera Aternosa. Spróbujmy nie zginąć trzeci raz. Wystarczy, że dwa razy już zdechłem. Eee, <laughs> tyle mi już serii wystarczy. O Jezu. No i dobra, <laughs> przez chwilę się bałem, że ja spadnę. Zbudujmy może jakiś taki, wiecie, stylowy, będziemy mieli dom w górze. Okej, niech będzie taki na razie. O, fajnie wygląda. Wiem, że nie wygląda fajnie, okej, nie musicie mi tego mówić w komentarzach. Dobra, teraz podejdę sobie... Moje zbawienie. Moje zbawienie tam jest, tylko najpierw muszę zjeść, żeby szybciej do tego dobiec. E, to re-, ty, to dwa głodu daje? Wow. <sighs> Chociaż to i tak jest lepiej niż jeden, bo nieraz jak sobie grałem, to miałem właśnie, to dostałem <laughs> właśnie maksymalnie jeden. Czyli musimy jeszcze trochę polatać i zbierać wołowiny. Chociaż może na razie zjemy sobie te zgniłe mięso, a udamy się w tym następnym odcinku, ponieważ odcinek ma dwadzieścia trzy minuty, a wiem, że i tak nie oglądacie tych filmów do końca. Więc jeżeli jesteście do tego momentu, napiszcie nowa seria Minecraft w komentarzach, to wtedy będę wiedział, że oglądacie do tego momentu, że oglądacie ogólnie filmy do końca. A ja się z wami żegnam i musicie się przyzwyczaić do tego, że odcinki z Minecrafta będą długie, jednak e, wiele bezsensownych, e, wiecie, scenek wytnę. I po prostu będzie w porządku, więc e, do zobaczenia w następnym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie takie skromne pięć łapek w górę, żebym wiedział, że będziecie chcieli następny odcinek z Minecrafta. A teraz dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się w następnym odcineczku. Cześć!